Jesteśmy w szafarni, pan Michał Czaposki, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Michale, w pańskim dorobku muzycznym, w muzyce, kiedy się to wszystko zaczęło?
No, ledwie pamiętam, ale jest to jedna z pierwszych rzeczy, jakie pamiętam, ponieważ mama moja posłała mnie do nauki fortepianu bardzo wcześnie. Chyba miałem jakieś takie skończone pięć lat. No, zaczęło się to w zasadzie w, w ognisku muzycznym. To było ognisko muzyczne wtedy było y, czymś innym może niż większość ognisk muzycznych y, dzisiaj, chociaż oczywiście nie wszystkie. W, w ognisku muzycznym w Ciechocinku była wielka dbałość o y, przygotowanie teoretyczne. Były rzeczywiście lekcje teorii, historii muzyki, z których były prawdziwe egzaminy. Był jeden egzamin z instrumentu, jeden z teorii. Była możliwość występów. No, było gdzie występować, bo w Ciechocinku ówczesnym było dużo sanatoriów, w których były pianina i, było, i byli zawsze chętni słuchacze, którzy się zmieniali, także można było z tym samym programem nawet występować. To się zaczęło właśnie w Ciechocinku w ognisku muzycznym. Zresztą byłem długo pod opieką profesora Mariana Witońskiego, który potem był długoletnim dyrektorem Zespołu Szkół Muzycznych we Włocławku. No, od, od najmłodszych lat w każdym razie kontakt z muzyką, no Na pewno odczuwałem miłość do muzyki, kiedy mogłem występować. No od, od najmłodszych lat byłem takim typowym zwierzęciem estradowym. Natomiast jakieś ćwiczenie gam, no, no to rzeczywiście było coś, od czego starałem się uciec. No na szczęście nie aż tak pilnie się, się starałem uciekać, bo mm, kto mnie tutaj słucha z pianistów, bardzo potrzebne jest ćwiczenie gam. A nawet nie musi być nudne. Naprawdę można je urozmaicić. <laughs>
No właśnie, y, muzyka i dobry poziom artystyczny to wiele ćwiczeń, wiele wyrzeczeń. Y, Czy w momencie, kiedy pan musiał grać i musiał ćwiczyć jako dziecko y, pięcioletnie już, czy żal panu było tego, że koledzy na przykład bawią się na boisku?
No tr- trochę mi było żal, ale w zasadzie no też no to nie, nie, to nie był ten rodzaj przygotowania muzycznego, jaki teraz obserwujemy u naszych przyjaciół, powiedzmy Chińczyków czy Koreańczyków, także aż tak mocno zmuszany do, a no, albo w historii powiedzmy wobec Beethovena czy Paganiniego, nie aż tak mocno <laughs> nie byłem zmuszany, żeby się całkowicie wyrzekać zabaw dziecięcych.
Okej. A największym takim e, pańskim e, wydarzeniem w życiu, w karierze muzycznej, co najbardziej utkwiło w pamięci, z czego pan jest najbardziej dumny?
No, chyba najbardziej z koncertów pieśni polskich w Getyndze w dwa tysiące, to chyba było drugim roku, to był jakaś okrągły jubileusz współpracy toruńsko-getyngeńskiej, kiedy postanowiłem skorygować niewłaściwe mniemanie narodu polskiego, że jedynym kompozytorem pieśni w Polsce jest Fryderyk Chopin. <laughs>
Okej.
No, co, co jeszcze? No, no chyba również zagranie z orkiestrą koncertu fortepianowego Griega. No w zasadzie tylko pierwszej części, bo to, ale no to, to było o, przeżycie bardzo wielkie. No zresztą skłoniło mnie potem do próby napisania własnego koncertu fortepianowego, no tak o dziesięć lat nauki łatwiejszego, no i tam, ale no który miałem możliwość osobiście poprowadzić z moim własnym uczniem za klawiaturą. No to, to były chyba trzy takie naj, największe przeżycia w, muzyczne w moim życiu, jakie sobie mogę przypomnieć, ale Ale w zasadzie no, najważniejsze w, ty, w, tym, w tej mojej takiej muzycznej karierze jest to, co najbardziej w niej lubię, to to, że była, że była naprawdę różnorodna, że spróbowałem bardzo wielu rzeczy.
Obecnie pracuje pan z dziećmi i z młodzieżą. Jaka to jest praca? Satysfakcjonuje?
To jest, jest to bardzo, bardzo różnie. No, jeżeli jestem od razu przez dziecko rozumiany, to jest to dla mnie wtedy ogromna satysfakcja. No nawet wtedy, jeżeli ono rozumie, o co mi chodzi i tego nie robi. Najważniejszy no dla mnie, powiedzmy, jako artysty, no, jako muzyka, jest nawiązywać kontakt z kimś drugim. Więc y, najbardziej mnie denerwują ci uczniowie, no, którzy po prostu mają jakoś tak no, drewniane uszy, nawet nie jeśli chodzi o słuch wysokościowy, tylko jeżeli chodzi o przyjmowanie jakichś uwag, zrozumienie czegoś, posłuchanie nawet jakiegoś innego wykonania, niekoniecznie jakiegoś spłyty czegoś. Ktoś, kto nie jest zamknięty na, na resztę rzeczywistości, jest dla mnie bardzo irytującym i, i, i fatygującym uczniem. Nie mam na szczęście wielu takich.
Dzisiaj spotkanie w Szafarni, promocja pańskiej książki Zwierzaki. Co pana zainspirowało do napisania tych utworów?
No przede wszystkim praca z dziećmi i fakt, że blisko dosyć do mojego ówczesnego, do mojego długoletniego mieszkania w Toruniu był ogród zoobotaniczny, ponieważ przez, przez kilka ładnych parę lat mieszkałem w Toruniu przy ulicy Bydgoskiej, tuż obok ogrodu zoobotanicznego. No obecnie jestem po, na przeciwnym końcu prawie miasta, przy końcu tam szosy chełmińskiej, ale równie blisko do szkoły muzycznej. Szkoła muzyczna się przeniosła, ja, ja za nią. Fakt, że bardzo wiele dzieci nie ma kontaktu ze zwierzętami i w związku z tym no, nie, nie, nie chcę tego kontaktu szukać. Nie, jest obecnie znacznie mniejsze zainteresowanie zoologią, jakoś tak mi się wydaje, niż w czasach, kiedy działało powiedzmy Jan Żabiński albo inny wielki Jan, Jan Sokołowski. Chciałem pokazać coś, co może, może dzieci zainteresować. Dzieci powinny się właściwie interesować zwierzętami, no, w miarę, z, z miarę jak najmniejszą szkodą oczywiście dla, zainteresow- dla obiektów <laughs> zainteresowania.
Na poziomie edukacji dzieci i młodzieży, którą pan kształci, jak pan teraz wnioskuje, jak młodzież odbiera tą muzykę? Czy jest różnica między tym, co jest teraz, tym, co było kiedyś i co jest najważniejsze w tym, na tym etapie edukacji?
No, na obecnym etapie edukacji chyba jednak y, najważniejsze jest, nie, no nie, nie etapie, tylko po prostu w naszych czasach, niestety edukacja jest niszczona przez słuchawki, przez noszenie słuchawek na uszach i przez y, ładowanie przez te słuchawki muzyki no, mało urozmaiconej, a bardzo głośnej. Jest to coś, co naprawdę psuje zarówno software'owo, jak i hardware'owo. No software to powiedzmy to oprogramowanie, to co ma człowiek w mózgu, a hardware no to to, co, co ma w uchu, powiedzmy, no bo palców to, to na szczęście nie psuje.
Czy jest jakiś sposób, żeby temu zaradzić?
No, jest, oczywiście. Nie, w, nie kierować się nadmiernie względami ekonomicznymi przy organizacji y, żywej muzyki. Nie oszczędzać na koncertach, co w porównaniu z moimi czasami no, jest y, rażąco większe. Oszczędzanie właśnie na życiu kulturalnym, na życiu artystycznym, tak samo zresztą i na teatrze, tak samo zresztą i na, na wykształceniu.